Cześć, to z tej strony ja, Igorex Total. Nie wiem, czy dobrze mnie słyszycie, ale sorry. No po prostu teraz będę siedział w tym. To jest vlog przeprosinowy. Chciałem was bardzo przeprosić i po prostu nie mogę pokazać mojego smutku. Dobra, już widzieliście, no i będę w tym siedział. Może teraz będę cały czas tylko w tym nagrywał filmy, lecz no trochę słabo mnie słyszycie. Teraz słyszycie dobrze, a teraz słabo. No to znaczy tak. Eee, teraz zacznę mówić głośniej. Chciałem was bardzo przeprosić za to, że no nie było tak długo filmów na moim kanale, tak. Chciałem was przeprosić. Nie wiem, co tu wam jeszcze powiedzieć. No bardzo wam przepraszam, ale nie, na, nie mogę na razie nic nie nagrywać, bo mam i sprawdzian z przyrody, i kartkówkę z Polaka, i jeszcze z matmy w piątek. I jeszcze za dwa tygodnie z Anglika, ale teraz no za... Mamy luty. Za niecałe dwa miesiące mam egzamin szóstoklasisty. Tak, jestem w szóstej klasie. Mógł ktoś się zapytać w Q and A, a i tak zapraszam do Q and A, vlog dwa. I no po prostu zadawajcie pytania. Eee... O fuck. Dobra, już bez jaj. Eee, no i tak. To by było na tyle. Na razie nie mogę nagrywać filmików, nie mam czasu. Zrobię to kiedy indziej. Jeśli nie chce, jeśli nie chcecie jeszcze, to znaczy już nie chcecie oglądać tego filmu, to już zakończcie to. Teraz daję wam dziesięć sekund. To znaczy pięć sekund. Od raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No już. Wyłączaj. Wyłączaj. Nie wyłączyłeś? Jest. Czekajcie. dwadzieścia pięć, okej, okej. Okay. No. dwadzieścia pięć i... O ile teraz mnie słuchasz, to bardzo dobrze. Widać, że jesteś moim fanem. To znaczy początkowo może tak, a może mnie nie lubicie. Nie wiem, może tak, może nie. O ile tak, to fajnie, a jeżeli nie, to nie.
No i chyba to by było w tym odcinku na tyle. Przepraszam was bardzo serdecznie jeszcze raz. Jeżeli chcecie jakiś filmik, to napiszcie w komentarzu. A i właśnie, w ten piątek około piętnastej trzydzieści na moim kanale pojawi się challenge. To znaczy z kolegą z Play Gamesem chcę nagrać challenge, Cytryna challenge, to znaczy będziemy mieli kieliszki od wódki. No tak, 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 już was wtajemniczam i takie, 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 takie tam, żebym napisał po prostu tutaj sobie, mm, co? No więc właśnie, jest teraz godzina osiemnasta jedenaście, jak dobrze widzicie. No i tak. To w tym odcinku raczej by było na tyle. Bo nie mam co robić. No ten challenge będzie właśnie teraz w piątek. Kieliszki będą tak w tak od wódki. To był jego pomysł, nie mój. I będziemy mieć bardzo, no to znaczy zwykły sok z cytryny. To znaczy bierzemy prawdziwą cytrynę i będziemy to wyciskać. No. Dawać więcej łapków. Co ja mam? To znaczy łapek, sorry, sorry, sorry. Co tu? No. Mm, widzicie? Nożyk stoi. Yy... Sorki. I to by było w tym odcinku na tyle, a więc cześć. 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 Dobra, dziękuję bardzo, no i do widzenia. O ile chcecie, jeszcze raz powtarzam, jakiś inny film z czegoś, napiszcie w komentarzu. Tak, na dole w komentarzu dajcie łapkę w górę. No i cóż wam powiedzieć. Subskrybujcie mnie. No to cześć.